Witamy na konferencji prasowej Polskiego Stronnictwa Ludowego z udziałem wicepremiera, ministra gospodarki, prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Waldemara Pawlaka. Szanowni Państwo, dzisiaj chcemy Państwu pokazać, że można, że dzięki zmianom legislacyjnym wprowadzanym przez Ministerstwo Gospodarki można założyć firmę przez jeden dzień. Chcemy także powiedzieć o promowaniu młodej przedsiębiorczości oraz takich zachowań proprzedsiębiorczych wśród mieszkańców wsi. Pan premier.
Szanowni Państwo, mamy dzisiaj okazję po 3 miesiącach funkcjonowania systemu CEIDG, Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, zobaczyć, jak w praktyce funkcjonują te rozwiązania. Jest z nami tutaj pani Anna Paździor, która założyła firmę w jeden dzień. Jest studentką Politechniki Częstochowskiej i założyła w swojej miejscowości firmę handlową. Mogę powiedzieć, że to jest w pewien sposób takie zobrazowanie przykładu czy idei, o której mówiłem na podstawie książki pana profesora Władysława Szymańskiego, że dzisiaj mogą funkcjonować firmy, które nie muszą mieć wcale dużej bazy produkcyjnej, nie muszą mieć kapitału, ale jeżeli mają informacje i potrafią zręcznie skomponować ofertę dla końcowego klienta, to praktycznie każdy sklep, każda działalność, każde przedsięwzięcie może skutkować dostarczaniem praktycznie każdego rodzaju usług czy towarów. I tutaj mamy taki właśnie przykład, który pokazuje, że dzisiaj przez internet można zakładać firmy, czyli nie ma już żadnych tam jednego, drugiego okienka, tylko można przez okienko internetowe i bezpośrednio z domu założyć firmę. Chcę podkreślić, że jeżeli chodzi o system CEIDG, to mamy w tym systemie dzisiaj bardzo dużo już zarejestrowanych wniosków. Jeżeli chodzi o ogółem od początku funkcjonowania systemu, to jest 45 tysięcy zarejestrowanych wniosków, przy czym wpisów zarejestrowanych mamy tutaj też takie robocze wnioski, które jeszcze są w ruchu i to jest około 7 tysięcy. To pokazuje, że ten system skutecznie, efektywnie działa i może funkcjonować w taki sposób, integrując informacje z różnych systemów, bo mamy tutaj możliwość przez tą witrynę bezpośrednio przekazania informacji i do Urzędu Skarbowego, i do ZUS-u, i do Głównego Urzędu Statystycznego, i do KRUS-u, jeżeli ktoś tam jest ubezpieczony. Także jest to rozwiązanie, które pozwala w jednym miejscu z domu, czy z gminy, czy z Urzędu Skarbowego, czy z Z placówki ZUS-u czy z placówki KRUS-u zarejestrować firmę. Jeżeli ktoś nie ma internetu u siebie w domu, może skorzystać z tego podłączenia, które jest w gminie. Poproszę panią Anię o to, żeby przedstawiła Państwu swój pomysł i swoje doświadczenia, jak przebiegał ten proces zakładania firmy. Bardzo proszę.
Dzień dobry, nazywam się Anna Paździor. Założyłam swoją firmę w jeden dzień. Pomysł również powstał w jeden dzień. Wszystkie możliwe formalności zostały załatwione od rana do wieczora, dokąd tylko urzędy pracują. Numer REGON włącznie z ZUS-em, Urzędem Skarbowym. W przyszłości chciałabym też założyć sklep internetowy, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem na razie studentką, także wszystkie doświadczenia dopiero idą do przodu. Także również zobaczymy, co z tego wyjdzie. Właściwie to na tyle. Dziękuję bardzo.
Ja chcę podkreślić jeszcze jedną ciekawostkę, jeżeli chodzi o moje doświadczenia, kiedy uruchamialiśmy na warszawskiej giełdzie towarowej platformę handlu internetowego, to wydawało się, że biura brokerskie, maklerskie po prostu zostaną zgruzowane i klienci będą bezpośrednio handlowali przez internet, a okazało się, że nastąpiło zupełnie inny proces. Otóż zaczęły powstawać biura maklerskie bezpośrednio w terenie, dlatego że tam brokerzy informacji komunikowali się bezpośrednio z klientami końcowymi, a platforma internetowa ułatwiała komunikację. Także tutaj tego typu przedsięwzięcia mogą być dzisiaj wyjątkowe, to znaczy do klienta końcowego w miejscowości, w dowolnej miejscowości można dostarczyć telewizor, lodówkę, sprzęt dowolny, dowolne wyposażenie, praktycznie każdy zakup, bo taki sklep ma rozeznanie, kto jakie ma możliwości zakupowe, a więc jest dużo bardziej wiarygodnym uczestnikiem handlu internetowego niż osoba fizyczna. A równocześnie po drugiej stronie dla ludzi, którzy nie znają na przykład internetu, tego typu rozwiązanie pozwala zamówić każdy towar, każdy produkt praktycznie z dostawą do domu czy do miejscowości, w której klient mieszka. I to myślę, że jest taki znak czasów i dzięki temu, że 3 miesiące temu został uruchomiony ten system CIDG, mamy już tego typu piękne przykłady. Prosimy bardzo o pytanie.
Dzień dobry, Kamila Biedrzycka-Osica, TVN24. Panie premierze, ja chciałam zapytać o wczorajszą wypowiedź premiera Donalda Tuska, właściwie jego deklarację mówiącą o tym, że ministrowie rządu Platformy Obywatelskiej i PSL-u pracowali dobrze, że ocenia ich wysoko, ale jedynym nazwiskiem, które pojawiło się jako to, które będzie mogło kontynuować swoją pracę po ewentualnie wygranych wyborach przez Platformę, to jest Jacek Rostowski. Kogo pan, zakładając oczywiście, że koalicja przetrwa kolejną kadencję, widziałby jeszcze na tym stanowisku, które były zajmowane do tej pory?
Jeżeli chodzi o ministrów PSL, to bardzo sobie cenię współpracę i działania pani minister Jolanty Fedak, pana ministra Marka Sawickiego, no a ponieważ planujemy mocniejszą pozycję PSL-u w przyszłym rządzie, to na pewno będzie jeszcze ktoś.
Ale na jakich stanowiskach jeszcze ktoś, gdyby PSL miał lepszy wynik?
No, mówimy o tym, żeby była mocniejsza pozycja PSL-u. Pan premier wspomniał o takim połączeniu środowiska z energią. Być może to jest coś dla ciekawego dla PSL-u.
Panie premierze, a nie niepokoi pana fakt tej deklaracji premiera Tuska, który powiedział, że tylko 5 ministrów zasługuje tak naprawdę na to i może być pewnych swojej przyszłości w przyszłym rządzie?
No, jak rozumiem, każdy szef partii ocenia swoich i być może pan premier tak surowo ocenił ministrów Platformy. Ja ze swej strony, jeżeli chodzi o ministrów PSL-u, zarówno panią minister Fedak, jak i pana ministra Sawickiego oceniam bardzo dobrze i bardzo mi zależy na tym, aby kontynuowali taką misję, która będzie pozwalała wykorzystać i doświadczenia, i umiejętności, i kontakty także, bo w tych relacjach, szczególnie europejskich, to ma duże znaczenie.
A gdyby pan miał ocenić ministrów Platformy Obywatelskiej? No, wspólny rząd w sumie.
Mógłbym, ale nie chciałbym tego robić, bo tu każda formacja polityczna dokonuje oceny z perspektywy także spełniania swoich oczekiwań i oczywiście możemy tutaj patrzeć na to, jak ścierają się te osoby z poglądami czy programami, które są dla PSL-u ważne i deklaracja pana premiera dotycząca ministra Rostowskiego świadczy o tym, że to będzie na pewno duże wyzwanie na przyszłość.
Ale zgadza się pan z takim postawieniem sprawy przez Donalda Tuska, jeżeli chodzi o ministra Rostowskiego i ocenę pracy ministra?
Każda partia wystawia swoich najlepszych przedstawicieli do rządu i ja rozumiem, że tak było też z Platformą w tej kadencji. Być może ta surowa ocena świadczy o tym, że nie wszyscy Spełnili oczekiwania pana premiera. Natomiast po naszej stronie mamy w moim przekonaniu dobry bilans tej kadencji i dobre oceny naszych przedstawicieli w rządzie.
Ale Jacek Rostowski kontynuujący swoją pracę na stanowisku ministra finansów to jest dobre posunięcie pana zdaniem, czy nie?
Proszę Państwa, na dzisiaj ważne są decyzje wyborców i w tym głosowaniu 9 października nasi rodacy określą, jakie są granice, jakie są możliwości przyszłego parlamentu, partii politycznych i jaki będzie kształt rządu. Można tak żartobliwie powiedzieć, że na pewno PSL będzie w rządzie i będziemy mogli mówić, że jeżeli mówimy o pytanie, kto wygra wybory, to na pewno wygra przyszły koalicjant PSL-u. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jeszcze na koniec o młodej przedsiębiorczości, o rozwijaniu postaw przedsiębiorczych wśród mieszkańców wsi. Michał Modrzejewski, prezes Związku Młodzieży Wiejskiej.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. W imieniu ZMW chciałem Państwa poinformować, że rozpoczynamy kampanię społeczną promującą przedsiębiorczość wśród młodych ludzi. I tu z tego miejsca chciałbym również zaapelować do niektórych polityków opozycyjnych, aby nie gasić ducha młodej przedsiębiorczości. My jako ZMW przygotowaliśmy program Młoda Przedsiębiorczość 2020. Ten program opiera się na trzech podstawowych filarach. To jest prawo, to są finanse, to jest edukacja. Jeżeli chodzi o prawo, w tym filarze mówimy o tych trzech ustawach deregulacyjnych, które udało się wprowadzić, które wprowadza nasz premier Waldemar Pawlak. I tutaj jest znakomity przykład naszej koleżanki, która założyła firmę w jeden dzień. Te ustawy działają. Jeżeli chodzi o ten filar finanse, to tutaj postulujemy, aby utworzyć fundusz mikropożyczek i pożyczek dla młodych firm, dla młodych przedsiębiorców. Dlaczego to jest tak ważne? Otóż, Szanowni Państwo, młode firmy do 12 miesięcy tak naprawdę nie mają żadnego standingu finansowego, nie mają żadnej zdolności kredytowej. Stąd taki fundusz, który chcemy, aby został utworzony w ramach Funduszu Pracy, w naszej ocenie będzie stymulował rozwój młodej przedsiębiorczości. I druga ważna rzecz, jeżeli chodzi o fundusze pożyczkowe i mikropożyczkowe dla młodych firm, to wykorzystanie funduszy europejskich. Często jest tak, że młodzi ludzie sięgają po fundusze europejskie na rozwój własnej firmy, natomiast potrzebny jest również wkład własny i ten wkład własny chcemy również, aby był finansowany właśnie z tych funduszy pożyczkowych i mikropożyczkowych. Trzeci filar to edukacja. Postulujemy jako ZMW utworzenie lokalnych centrów przedsiębiorczości, gdzie będzie świadczone bezpłatne poradnictwo prawne, księgowe i marketingowe dla młodych firm, firm, które działają do 12 miesięcy. Szanowni Państwo, na koniec chcielibyśmy również pokazać jeden z kilku spotów, które promują postawy przedsiębiorcze, które promują młodych, kreatywnych, dynamicznych ludzi na polskiej wsi, którzy zakładają własne firmy. Bardzo proszę.
Połączyła ich chęć zmiany. Zmieniła pasja. Zjednoczył wspólny cel. Ale wszystko, czego doświadczyli, to zaledwie początek. Związek Młodzieży Wiejskiej.
Dołącz do nas.